Dobra, gdzie...
Dobra, chyba bez łańcucha się nie będzie.
Teraz ty brzoza podjeżdżasz czy ja?
No jak ja mam podjechać?
A, nie wiem.
Dobra, chyba trzeba będzie łańcuch wziąć.
Gdzie to są cygany? Na końcu pola.
To który podjedzie?
Nie wiem. Ja nie mogę zbytnio, bo ja pędzę. Ty!
Dawaj szybciej.
Ty, jak się tak patrzę, to nie mam tej podłogi w przyczepie. Lol. Mati, coś to znowuż nakradł u mnie. Czy...
Weź, przyjeźdź ten z łańcuchem do mnie zaraz.
Kto ja?
No.
No ja nie bardzo, bo ja zaraz podjeżdżam, będę mnie kosił.
To Piotrek, jak ty zajedziesz na farmę, to weź.
No, klinu weź tam łańcuch.
Na farmę czy na biogazownię?
No, na biogazownię.
No, a to jest jedno i to samo, obok.
No właśnie.
Mati, ten Łukasz, oj, Jakub, gdzie ty jesteś?
Zaraz wszystkich świętych będziesz wołał. Łukasz, Jakub.
<laughs> Nie, sorry, trochę mi się myli z tym, z moim bratem.
Ej, coś mi się zbugowało.
Co ci się zbugowało?
Kurde, no.
Pchnąć cię w dupsko?
Dobra, czekaj, ja to wezmę sobie potepam.
Nie. Włączyłem za kamerę do tyłu, ale nie mogę ten. Dobra, jedziemy.
Dobra, tniemy. Lag. Oczywiście. Sorry za te lagi, które są po prostu. Ja z nimi nic nie zrobię, no sorry bardzo. Trójeczka i jedziemy. Poczekaj na mnie trochę, cyganie, ty. Że ty pędzisz jak wiatr, to kurwa nie znaczy, że ktoś pędzi.
Tak. Taką prędkością jak ja będę jeździł do biogazowni, to ja to tam bym zdążył.
Kurwa jasna, ja Nie, kurde, nie, pierdziele nie jadę,
300 na godzinę to wiesz, może się wyrobię.
Weź, ja 100 wyjechałem w tym NH.
<laughs>
Jak ja mam 300.
Czekaj, mu trochę... Spuszczę mu tempomat do 20 na razie, a później sobie przyspieszę.
300 John Deere.
10, a nie.
Do 20 wystarczy mu. Wiesz, on przy 20 będzie szedł 20, a to 30 idzie górą. No, jedziemy, jedziemy, panie kierowniku, jedziemy. O, nawet trochę ci napędu.
Ale.
O, 11 jadę, elegancko. Trzeba było jeździć po równym boku. Trzeba jeden równy bok znaleźć i jeździć dookoła. Ale to trzeba przeciąć i tak, i tak.
Przez środek przedni.
Nie, trzeba jeździć równym bokiem, bo tam jest równy bok jeden taki fajny.
No dobra, już wreszcie jadę.
Dobra, to jedzie za mną zaraz.
Nie, nie, nie pchaj mnie.
A cię nie pcham. Nie jestem pedałem.
<laughs>
Kurde. Widzisz, jakie ma pedalskie zaciągi do mnie? Zakochał się teraz, kurde. Ty, skręć trochę jełopku, ty. Ja cię ciągnę do tyłu.
Od tylca.
Od tylca to mogę wybrać dziewczynę jakąś ładną. A nie jego. Jego niekoniecznie.
Ile masz procent?
20 dopiero.
A, dobra.
Ej!
Co? <laughs> Co?
Zmniejsz ten tempomat.
No kurwa na... Dobra, na 10 chcesz tak?
No co, ty co stoisz? A, wpadł.
Nie, tempomat zmieniałem.
To co, wyciągnę ciebie, Piotrek.
Cicho, idzie, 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 widzisz?
Nie, dobra, dobra, no widzicie chłopaki, dzisiaj wszystko nam się buguje. No, jak ta złość dzisiaj, co nie?
No.
Jeszcze numer był jakby to nie nagrywało mojego głosu. Powinno.
Nie mów, bo zaraz tak będzie.
Nowy mikrofon.
Nie, nie. No. Wszystko jest nowe.
No.
Oprócz słuchawek, bo są starsze. Poczekaj, cyganie, ty. Że ty pędzisz teraz, kurde, w chuj go wie ile. To nie znaczy, że ja będę tak pędził.
Lewą stroną drogi ty jedziesz.
Ja jadę środkiem.
U mnie traktor sam jedzie. Piotrka w ogóle nie widać.
No. Ty, a mam dla was zagadkę, dla widzów. Co rośnie do góry...
Zgaś światło.
No, do góry... Do góry, no.
Piotrek.
Co?
To.
Nie ty, ten drugi, zgaś światła.
Dobra. Dobra, dacie mi dokończyć w końcu?
Mhm.
Co rośnie do góry korzeniami, a do dołu koroną? Pisać w komentarzach. Kto wygra, nie wiem co mu dam. Kopa w dupę, na popatrz.
Pierdol.
<laughs> Dokładnie, wpadnie mu we czterech. Zrobię mu wjazd na chatę. Tak jak jednej osobie chcieliśmy zrobić to, ale nie wypaliło.
Ty nie chciałeś.
No. Ale jednak się rozmyśliłem i chcę to zrobić. I wjazd.
Gdzie pojechałeś?
Zawodowemu.
Tak, pogięło się, będę jeszcze robił wjazd mu. Jeszcze mu takie zaszczyty będę robił, co nie?
Tutaj.
To?
Tutaj nie.
Łop w dupę.
Gdzie?
Na biogazownię, tutaj biegnij za mną. Jedź za mną.
Zrobimy to jednej osobie, która na pewno nie będzie tego oglądała. Chodzi o taką jedną majkę.
<laughs>
Kurwa. Wszyscy wiedzą na moim Skype, tu na Skype'ie u nas, o kogo chodzi. W trzecim let's playu żeśmy okleli.
Widzisz już?
Widzę, widzę.
I po prostu niech się ode mnie odwali i do widzenia. I cześć.
Jeszcze nie wiedziałem, że dziewczyna grała w LSP-a. W LS-a.
Co?
Jeszcze nie wiedziałem, żeby grała dziewczyna w LS-a.
No ta ogląda akurat. Bo ja w nim występuję.
Dodam tego let's playa, nie wiem, jutro może.
No. Ja też jutro będę wrzucał.
Bo już się zrenderował.
Ja jutro opublikuję, także zrenderuję go jeszcze dzisiaj przez noc.
<clears throat> Kto by chciał, nie wiem. Jeśli chcecie paczkę modów z tego sezonu, poproście mnie, to może wam ją dam. Ale pod koniec sezonu oczywiście, ja ją wydam, nie to co ten nieudacznik Brzoza, który mówił, że da, mówił, że da i chyba nie dał. Czy dałeś?
No jak? Ale nie wszystkim.
Wydałeś?
Nie wszystkim.
A, trzeba było dać na ten, pod filmikiem. Ja dam pod ostatnim filmikiem, w zakończeniu sezonu. Zakończenia sezonu.
No. Ile masz procent?
60.
Oj kurde.
Dupę jest.
To pole jest za blisko.
No czemu za blisko, za daleko jest?
Gdzie ty jesteś?
Za tobą.
To naokoło sobie jedź, ten. Co tam jedzie, nie wiem.
Bo Piotrek już jedzie i będzie musiał stać czekać, aż na mnie ten.
Nie, no to będzie. Będzie pełno.
Jadę tam do was.
To piwo przywieź przynajmniej, kobieto.
Ty, zapomniałem się, kurde.
No zapomniał o piwie, no widzicie, o piwerku zapomniał, no. Ja mu o przyczepie zapomniał, o towarze nie zapomniał, no ludzie.
A Monstera chociaż masz?
Ta, Monstera miałem, i kanapki miałem i wszystko było. Nawet monitora już nie ma od komputera.
Ja gaśnicę miałem.
No.
A gaśnicę to ja mam, gaśnicę mam, gaśnica musi być.
No kurwa.
Widzisz? Znalazła się.
No.
Znalazła się.
A i druga w klasie leży. Druga w klasie leży.
Moim nie ma.
Ty tu u mnie w Johnnym nie ma.
Jak nie ma? Jak nie ma w klasie tego gaśnicy, to ty chrzanisz.
A jest na górze leży.
No. I już widać, cygan nie zapomniał gdzieś chowa. No.
Ty, ja radia nie mam. A nie, mam radio, mam radio.
Ty, u mnie a nie, jest mały monitorek.
Ja przy...
U mnie jest kamera, u mnie kamera cofania jest.
Wiecie po czym poznać Zetora, że to jest wersja eksportowa? Nie do Polski?
Po radiu.
No. <laughs> W Polsce już by dawno było wymontowane. No zaraz przychodzą silniki, wymontowane są radia, serio. Spotkałem się już z tym nie raz.
Ile procent?
89.
Pracownica nie oprysk.
90.
A, pewnie się skończył ten oprysk.
Tak. No, jak gdzieś tam pół naszczał, no to jak czym miał pryskać?
Pół?
Dobra, 90% żeś tam naszczał, a reszta to woda.
10%?
Tak.
Człowieku.
No ale coś tam opryskowlałeś.
<laughs>
Nie mów mi, że tę litrówkę, którą chciałem.